Rozmowa dnia.
A dzisiaj naszym porannym gościem jest profesor Łukasz Szumowski, minister zdrowia. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, korzystając z tego, że Łódź rozmawia z ministrem zdrowia, zapytam, może pan zna odpowiedź na to pytanie, dlaczego my w województwie łódzkim cały czas mamy taki wysoki stopień zakażenia, jeżeli chodzi o całą Polskę?
No już tak wysoki nie jest, dlatego że z wczoraj dane trzydzieści jeden osób to nie jest bardzo dużo, to spada w całej Polsce, w związku z tym to są dobre wieści, dobre wieści dla Łodzi.
Ale zawsze, zawsze sporo, zawsze jesteśmy w tej czołówce, można powiedzieć, na pudle, jeżeli chodzi o województwo łódzkie.
No tutaj są trzy województwa tak naprawdę, jest Śląsk, Mazowsze i Łódź, ale pamiętajmy, że no trzydzieści jeden osób to na takie duże województwo, na taką dużą liczbę osób to naprawdę nie jest dużo. Myśmy e, zrobili, w ogóle po pierwsze wczoraj dwieście pięć tylko nowych zakażeń. Wyzdrowiało ponad dwieście dwadzieścia osób. To pokazuje już, że więcej osób zdrowieje niż zachorowuje, czyli mamy no ewidentnie zmniejszającą się tą pulę wirusa. Po drugie, jak popatrzyliśmy na liczbę osób, które naprawdę są zakażone w takiej populacji, no nie osób, które się zgłaszają do szpitala, nie osób z wysokiego ryzyka, osób akurat, które jechały do sanatoriów. piętnaście tysięcy badań, już w tej chwili szesnaście tysięcy. dwadzieścia siedem osób tylko jest chorych, to jest poniżej dwóch promili, to jest jeden i osiem chyba promila. No to pokazuje, że tego wirusa aktywnego, tego, który nam zagraża, który możemy się złapać na ulicy, mówiąc kolokwialnie, jest coraz, coraz mniej i tutaj myślę, że wypowiedź konsultanta krajowego do spraw chorób zakaźnych, profesora Horbana, no, że tak naprawdę w większości kraju ta epidemia już się powoli kończy, jest uzasadniona.
To ja jeszcze wrócę do tego województwa łódzkiego. Czy my, nasze centralne położenie odpowiada za to, że, że tych zakażeń zawsze było sporo, jeżeli chodzi o całą Polskę? Te migracje ludzi z południa na północ, ze wschodu na zachód, przejazd przez województwo łódzkie, to też miało, od, odgrywało swoją rolę?
No na pewno, na pewno tutaj też sąsiednie województwa, czyli mazowieckie i śląskie, przecież też z dosyć dużą liczbą zakażeń, no siłą rzeczy Mazowsze jako centralny port, jako miejsce, gdzie no, jest du-, bardzo duża aglomeracja, Śląsk to też jest duża aglomeracja. Pamiętajmy, że w aglomeracjach dużych, takich wielo, albo ogromnych, albo gdzie jest wiele miast, ta transmisja zawsze może być wyższa. A po drugie, ja myślę, że tutaj też no, czasami ogniska, które przypadkowo się pojawiają, są, są odpowiedzialne za to. Natomiast z drugiej strony na przykład mamy dane, Była taka sławna sprawa, przebadanie osób w szkołach testami, testami tymi immunologicznymi przez panią prezydent. No tutaj nie potwierdziły się te wyniki w badaniach P C R, czyli ta świadomość taka, że jest dużo w Łodzi zarażonych, nie, no nie zawsze jest odzwierciedlona w realnych danych.
Czy ten znaczny spadek poniżej trzystu zachorowań na dobę to jest stała tendencja, czy to jest tylko taki chwilowy wypadek przy pracy?
No mam nadzieję, że stała, bo średnie, które tak jak mówimy o średnich, no to średnie z tego tygodnia z początku lipca versus średnie z początku czerwca, no to są dramatycznie mniejsze i tutaj myślę, że naprawdę jest stosunkowo bezpiecznie. Bezpiecznie tym bardziej, no, że mamy takie bardzo poważne ruchy jak wybory powszechne i to bezpośrednie wybory, gdzie frekwencja jest gigantyczna. Obawiali się wszyscy tych wyborów. To było, no tutaj już nie będę przypominał różnych takich opinii, które krążyły. Okazuje się, że nie widzimy żadnego wzrostu po, po wyborach. Nie widzimy.
No właśnie, o to miałem, o to miałem pana ministra zapytać, czy już możemy ocenić tą pierwszą turę wyborów, czy, czy, czy ona jakoś przyniosła,
No, tydzień potrzebny jest do oceny pierwszych efektów. No, jak widać, nie mamy wzrostu. Oczywiście wiadomo, że tutaj zawsze trzeba podchodzić z pokorą i z taką no, dużą dozą ostrożności, no ale fakty są faktami, no nie mamy wzrostu zachorowań. Myślę, że to dlatego, że po pierwsze bardzo duży reżim sanitarny w trakcie wyborów, w lokalach wyborczych maseczki, płyn dezynfekcyjny, ludzie, którzy nie gromadzą się w dużej ilości. Ja pamiętam wybory, zawsze to było bardzo dużo osób w lokalu wyborczym, no teraz tego nie ma. W związku z tym myślę, że naprawdę wybory są bezpieczniejsze niż pójście do sklepu, do jakiegoś parku czy gdziekolwiek indziej na bulwary miejskie.
czy na targowisko. Ale mimo tego, tak. mimo tych dobrych informacji po tej pierwszej turze wyborów, pan jednak zdecydował, że podczas tej drugiej tury czy osoby starsze, czy kobiety w ciąży będą mogły skorzystać z tego, aby zagłosować bez kolejki.
No właśnie, ale to nie pomimo, tylko dlatego właśnie, bo jeżeli w lokalu wyborczym jest mało osób, no to reszta pozostaje na zewnątrz. Jeżeli reszta ma czekać na zewnątrz, to powinna e, oczywiście ta grupa, która jest szczególnie wrażliwa na pogodę, na słońce, na gorąco, na e, zimno również, no dzisiaj mamy aurę taką bardziej chłodną, e, no to powinna mieć możliwość wejścia do lokalu bez kolejki wcześniej przed innymi. No dorośli ludzie, zdrowi, młodzi na pewno wytrzymają w tej kolejce, no bo to dlatego właśnie, że ten reżim sanitarny jest tak dobrze zachowany, mamy kolejkę na zewnątrz.
I ten reżim sanitarny oczywiście podczas tej drugiej tury wyborów również musimy zachować taki jak przy pierwszej turze.
Oczywiście, bo to też pokazuje, dlaczego, dlaczego po prostu nie mamy tej wzrostu zachorowań po wyborach, dlaczego te wybory są bezpieczne. Jeżeli patrzymy na czas spędzony w lokalu wyborczym, no to jest kilka minut. A pamiętajmy, że definicja bliskiego kontaktu no to jest ponad piętnaście minut w bezpośrednim kontakcie w jednym pomieszczeniu z osobą chorą. No więc jeżeli wchodzimy, głosujemy, wychodzimy, te parę minut spędzamy w lokalu, to nawet nie mamy szansy mieć tego bliskiego kontaktu, gdyby nawet ktoś był zarażony. Ale na szczęście komisje mają maski, na szczęście komisje mają środki ochrony, na szczęście my też możemy i powinniśmy w masce wchodzić do lokalu wyborczego i dzięki temu udało nam się w sposób bezpieczny przejść przez pierwszą turę i tak samo będzie w drugiej turze, a nawet można powiedzieć bezpieczniej dla osób starszych.
No i z tego, co zauważyliśmy, nawet przed lokalami wyborczymi w tej kolej, w tych kolejkach jest zachowany, był zachowany ten, ten dystans. Też ważna informacja, która padła wczoraj o tym, że współczynnik reprodukcji wirusa spadł poniżej jednego. Co to oznacza, panie ministrze?
Tak. No to oznacza, że już w skali kraju mamy osoba chora zaraża mniej niż jedną osobę, czyli epidemia jest w fazie ewidentnie spadającej i to przy niewielkich liczbach zakażonych. No jeżeli na, na województwo mamy piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści osób nowych zakażonych, no to naprawdę nie są to liczby, które są groźne dla systemu ochrony zdrowia, groźne dla, dla populacji. Oczywiście każde zachorowanie i każda, każda osoba jest niezwykle ważna i to jest zawsze bardzo duży problem, no, może mieć konsekwencje z tego powodu, ale no, to są już dwucyfrowe liczby, to już jest dwadzieścia, trzydzieści osób, a nie dwieście, tak jak było kiedyś.
Ale to nie może nas uspokajać, te dane i te liczby.
Oczywiście, bo dzięki temu, moim zdaniem tak naprawdę my te liczby tak spadają. Tutaj nie ma jakichś racjonalnych wyjaśnień, mówiąc wprost takich medycznych, no jednak ten dystans, jednak maseczki, jednak dezynfekcja rąk. Dezynfekcja rąk, to jest ciekawe, na przykład spowodowała, moim zdaniem dezynfekcja rąk i pewna izolacja, właśnie dystansowanie społeczne, dramatyczny spadek ilości biegunek dziecięcych. Czyli okazuje się, że te takie proste, jak z dziewiętnastego wieku mechanizmy, czyli myjmy ręce i trzymajmy się w pewnym dystansie, chronią również nasze dzieci przed biegunkami, przed infekcjami takimi pokarmowymi. No, tych infekcji my nie widzimy w szpitalach.
To też są dobre informacje, jeżeli chodzi o inne choroby. Panie ministrze, krótka przerwa, bo radiosłuchaczy zapraszam teraz na drugą część naszej rozmowy do internetu, na strony radiowe i telewizyjne. Minister zdrowia profesor Łukasz Szumowski jest dzisiaj naszym porannym gościem. Panie ministrze, to takie pytanie, czy jeżeli szczepionka na koronawirusa zostanie wynaleziona, a trwają, wiemy, intensywne prace z tym związane, czy ona, jeżeli dotrze do Polski, jeżeli będziemy mogli z niej skorzystać, powinna być obowiązkowa?
Znaczy, to jest oczywiście pytanie, które, na które nie ma dzisiaj odpowiedzi. Tutaj Pewnie nawiązuje pan redaktor do słów pana prezydenta, który, tak, który powiedział, że jego zdaniem tak jak szczepionka na grypę nie powinna być obowiązkowa.
Do wczorajszej debaty.
Ja uważam, mówiąc, no tak, to należy do tej grupy akurat osób mało narażonych.
Bo on sam się, bo on sam się nie szczepi.
No wiadomo, że są takie grupy jak medycy, jak osoby starsze, które ewidentnie korzystają z tych dobrodziejstw. Ja tylko przypomnę, że szczepionka też na grypę zmniejsza ryzyko zawału serca. To jest też takie różne ciekawe, pozytywne aspekty, ale faktycznie jest nieobowiązkowa. Natomiast ja uważam, że my nie powinniśmy w tej chwili mówić z punktu widzenia jakby ministra zdrowia, medyków, ekspertów, czy szczepionka na koronawirusa powinna być obowiązkowa, czy nie, bo jeszcze jej nie mamy. Nie wiemy, jak wyglądają badania, nie wiemy, jak wygląda profil bezpieczeństwa, nie wiemy, ile jest odczynów poszczepiennych, nie wiemy, w jaki sposób był, będzie badana, bo jeszcze nie jest. Dopiero jak będziemy mieli te dane, będziemy mogli mówić, czy ten produkt jest na tyle bezpieczny, czy nie na tyle bezpieczny, że powinniśmy go wpisać do kalendarza szczepień. Myślę, że wtedy ta debata ekspercka powinna się odbyć i oczywiście są głosy, bardzo silne emocje po jednej i po drugiej stronie tej bariery, która mówi tak, szczepienia wszystkie obowiązkowe, nie, szczepienia nie wszystkie obowiązkowe. Ale pan prezydent podkreślił, że mówił tylko i wyłącznie o szczepionce na koronawirusa. I oczywiście kalendarz szczepień obowiązuje, co też podkreślił, i mamy dzięki temu społeczeństwo zdrowsze.
Ale jak będzie ta szczepionka i ona będzie bezpieczna, jednak, jednak będę drążył.
<laughs> Nie wiem, znaczy naprawdę to jest
<laughs> Czy minister zdrowia, czy minister zdrowia powie, że obowiązkowo trzeba się szczepić?
być może dla pewnych grup, być może dla osób, które mają duże ryzyko. Widzimy, jak chorują osoby zdrowe. No choćby widzimy górników, którzy przechorowywali w dziewięćdziesięciu procentach chyba, z tego mogę tutaj się co do procent trochę mylić, ale w bardzo dużej większości kompletnie bezobjawowo. No i widzimy osoby, które mają z tego tytułu bardzo poważne problemy, osoby chore, osoby starsze. Być może taki profil, które grupy powinny, a które grupy mogą się nie szczepić, można przyjąć. Aczkolwiek mówię, no to jest trochę dyskusja o, o czymś, co będzie w przyszłości.
Mówiliśmy o prezydencie Andrzeju Dudzie, to ja teraz zapytam o jego kontrkandydata w wyborach prezydenckich Rafała Trzaskowskiego, który na każdej, na każdym ostatnim spotkaniu podkreśla i mówi, że rządzący skazują szpitale powiatowe albo na olbrzymie problemy, albo na zamknięcie. Co pan na to?
No, Platforma zamknęła mniej więcej tyle samo oddziałów, co było zamknięte w poprzedniej kadencji, więc tutaj naprawdę pan prezydent Trzaskowski, który był członkiem rządu przez ten długi czas, najlepiej jakby Komentował, komentując podawał fakty. Jeżeli popatrzymy na ilość leków refundowanych na raka piersi na przykład, to za jego kadencji, kiedy był w rządzie, to były dwa leki. W tej chwili jest już jedenaście leków. Jeżeli patrzymy na ilość szkół pielęgniarskich, ilość studentów medycyny, bo to też podkreśla, to wzrosło to o trzydzieści do stu, ponad stu ilość szkół pielęgniarskich z siedemdziesięciu. W związku z tym myślę, że tutaj dobrze byłoby, gdyby pan prezydent Trzaskowski odzyskał pamięć i popatrzył, jakie były nakłady na ochronę zdrowia, jakie były wysokości zarobków w ochronie zdrowia, jakie były refundacje, ile leków było refundowanych. Myślę, że to by mu, czy osoby z chorobą Fabry'ego, czy osoby z S M A, które dzieci umierały, czy miały refundowany lek wtedy? No niestety nie.
Czyli to jest odpowiedź na to pytanie, że służba zdrowia się nie zwija, wręcz, wręcz odwrotnie. Ja gdzieś wczoraj przeczytałem, że prezes Najwyższej Izby Kontroli Marian Banaś zapowiada kontrolę w Ministerstwie Zdrowia. Czy pan jest przygotowany na taką kontrolę?
No, my mamy de facto ciągłą kontrolę, w związku z tym tutaj myślę, że <laughs> jesteśmy całkowicie przygotowani. Zawsze witamy kontrolerów Najwyższej Izby Kontroli w progach ministerstwa. Często to, to są kontrole, które no, trwają długo, są za różne okresy czasu, te raporty później się pojawiają, jak w każdym urzędzie, szczególnie myślę, że w tym, bo tutaj na pewno jeszcze ten aspekt zdrowotny, ten delikatny aspekt, cały proces refundacyjny, który jest niezwykle procesem delikatnym, wymaga oczywiście takiego spojrzenia i też pomocy, bo pamiętajmy, że najczęściej wnioski kontrolerów są takie, które my chętnie implementujemy, bo poprawiają po prostu funkcjonowanie urzędu.
To ja na koniec naszej rozmowy krótkie pytanie i poproszę o krótką odpowiedź, czy pan minister już wie, jak Polska będzie wyglądała, oczywiście w kontekście epidemii jesienią.
Nie mam pojęcia, myślę, że patrząc na tendencje spadkowe, to jest bardzo pozytywny aspekt i to, to jednak zmniejszanie się liczby chorych, a z drugiej strony jesienią no, przyjdą normalne, zwykłe, takie znane nam infekcje jak grypowe, paragrypowe, więc myślę, że to będzie wyzwanie i zagadka.
Profesor Łukasz Szumowski, minister zdrowia, był dzisiaj naszym porannym gościem. Panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Rozmowa dnia.